Takie pytanie zadał mi jeden z widzów i podsunął mi pomysł zrobienia właśnie oto takiego filmu. Zebrałam kilka pytań od moich znajomych, no i tak właśnie powstał ten materiał. Więc bez już żadnych innych zbędnych wstępów zapraszam do oglądania. Mogą, ale rzadko. Często jest to jednak nieprawidłowe zachowanie spowodowane między innymi problemami z trawieniem. Koniom może też się odbijać po tak zwanym łykaniu powietrza. Jest to jednak nałóg, w dodatku bardzo niebezpieczny. Ale wkrótce pojawi się film z końskimi nałogami i się tam więcej dowiecie. Tak, jest to naturalne końskie zachowanie. Jest też jednak ciemna strona tego medalu, bo czasem ziewanie u koni to może być oznaka kolki, zaburzeń układu pokarmowego lub wrzodów żołądka. Tak, mogą. No w sumie nie mam nic więcej do powiedzenia, po prostu mogą. Oto wszystko na dzisiaj. Zadawajcie kolejne dziwne pytania. Mogą być dziwne, bardzo dziwne albo bardzo, bardzo dziwne. Na każde postaram się odpowiedzieć. Tylko żeby dotyczyły koni. <laughs> No dobrze, do zobaczenia!